Urywki. Urywki z kalendarza.
Siedziało się jak nie u nas. No dobrze, ale teraz będzie się działo. O, będzie się działo. Joanna Kołaczkowska z kabaretu Hrabi, czyli pani Helena.
La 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 la. I już mnie Tadeusz nic nie obchodzi. Tra la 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 la. Nie ma go. Tra la la la. Nie ma go. To niech sobie nie myśli, że ja tu siedzę i rozpaczam. <laughs> Przecież ja mam inne fajne rzeczy do zrobienia. Takie jak odkurzanie, mycie podłóg, zakupy. Przecież ja lubię sobie wstać o 4:00 i umyć podłogę. Absolutnie. No, naczynia po sobie lubię umyć. Tadek pewnie myśli, że ja co, że to zdycham? Zdycham z żalu za nim? A ja proszę, tralalala. Ja jestem w formie. Ja mogę sobie sama kawę zaparzyć o 5:50. A czemu nie? Jak kiedyś wprowadzono nowy wzór tablic rejestracyjnych, 2 litery i 4 cyfry, to chyba 55 lat temu wprowadzono, to ja nie mogę czegoś wprowadzić? A ja właśnie w moim domu wprowadzam zakaz myślenia o Tadziu. Zakazuję. I już nie myślę. Już nie myślę, absolutnie. W ogóle o Tadziu już nie myślę. To już w Brazylii zniesiono niewolnictwo 131 chyba lat mija dzisiaj. To ja nie zniosę tej tęsknoty za Tadeuszem? Ja nie zniosę? Ja? Ja nie zniosę. Tadek, wróć, dziadzie jeden. Na kogo ja będę krzyczeć? Kogo będę winić za wszystko? Odkąd Pol Pot został premierem Kambodży, to ja zaczęłam marzyć o zarządzaniu jakimś mężczyzną i nawet go zniewoliłam, mojego tacia. No ale mi się zerwał i uleciał gdzieś dokądś. Boże, jak mi świetnie wychodzi to niemyślenie o Tadziu, Boże, jak mnie jestem świetna.
A ja ciągle myślę o Tadziu. Cały czas. Bo tęsknię też za Tadeuszem. Tadeusz mógłby się pojawić. Ciekawe, czy przed wakacjami się pojawi z powrotem, wróci czy nie. Bo to możliwe, że wróci, ale możliwe też, że nie wróci. Kto to może wiedzieć? To pani Joanna wie. No. Kabaret Hrabi Joanna Kołaczkowska. Bardzo dziękujemy pani Heleno. Do usłyszenia za tydzień się z panią z przyjemnością.